Rozdział 12. Porównanie szczęśliwości ludzi sprawiedliwych przed osiągnięciem obiecanej przez Boga nagrody ze szczęśliwością pierwszych ludzi w raju przed ich upadkiem. Sądzimy, że spośród stworzeń rozumnych, czyli pojętliwych, nie tylko aniołów szczęśliwymi nazywać możemy. Któż bowiem ośmieli się zaprzeczyć, że pierwsi ludzie w raju, zanim zgrzeszyli, szczęśliwymi byli, chociaż nie byli oni pewni, czy szczęśliwość ich wieczna będzie, a byłaby wieczna, gdyby nie byli zgrzeszyli, bo przecież i dziś nie będzie to bezczelnością, gdy szczęśliwymi nazwiemy ludzi uczciwie i pobożnie żyjących z nadzieją przyszłej nieśmiertelności, wolnych od występków zatruwających sumienie ludzi, co mogą łatwo uzyskać zlitowanie Boże dla powszednich słabości. Tacy, choć pewni są, że ich za wytrwałość nagroda nie minie, ale czy wytrwają do końca, tego pewni nie są. Bo któż z ludzi wiedzieć może, że stale po drodze sprawiedliwości kroczyć będzie i wytrwa na niej do końca? Chyba by ktoś przez jakieś objawienie upewniony był przez tego, który w sprawiedliwych a tajemnych wyrokach swych nie wszystkim to objawia, ale też nie zawodzi nikogo. Co się tyczy przyjemności z dobra doczesnego wynikających, pierwszy człowiek w raju szczęśliwszy był od każdego sprawiedliwego w tej doczesnej niemocy zostającego. Natomiast co do nadziei rzeczy przyszłych, to każdy z nas, choćby też nie wiem w jakich utrapieniach ciała, skoro wie nie tylko na zasadzie jakiegoś niepewnego domniemania, lecz z całą pewnością i przekonaniem nieomylnym, że bez końca mieć będzie wolne od wszelkich już cierpień i przykrości wraz z aniołami uczestnictwo chwały na łonie Bożym, to szczęśliwszy jest niż ów w raju człowiek, co wśród owej szczęśliwości rajskiej nie był świadom przyszłego upadku swego.